Siemanko, z tej strony Bella i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Ze mną jest Chica, która gdzieś tam lata już.
Ola! Tak, ja się przebieram.
<laughs> Właśnie, bo ubieramy się na odwrotny temat dzisiaj, czyli tutaj mamy Frozen, ubieramy się na lato, więc lecimy. A jak wam się film spodoba, to zostawiacie łapy, wiecie co robić, subujcie kanał i na Bella Style was zapraszam. A ja szukam tego czegoś właśnie tu. O, tak, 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 tak.
Na lato.
Tak jest na lato, Chica.
Dawać mi tutaj coś na lato.
Ale ładne są takie słodziutkie te. O, zobaczcie, tylko szkoda, że to widać. Ja już się...
No.
Co tu się wydarzyło? Ściągnę to, okej, i to się od razu robi mniejsze. Dobra, ale ten kolor jakoś mnie nie zachwyca. Na lato, więc chyba ściągnę tą górę, którą mam, bo widać dziwnie to właśnie tu. Dobra, ale przejdźmy się jeszcze. Ale ładne ogrodniczki tu są.
To ty? Pa, wzięłam je. Cześć.
Oż ty! Chciałam je ukraść!
<laughs>
O, ty jedna! To nie, to mnie tam nie ma. Wezmę sobie obcasiki, chłe, chłe. No ładne, ładne te ogrodniczki. Całkiem coś innego.
Tak, takie letnie właśnie.
O, ale fajna ta sukienka jest, że ona się tak rusza, jak ja się też ruszam. Szukam coś na górę, bo nie mam nic, no.
Z letnich rzeczy jest mały deficyt, że tak powiem.
O nie, tylko nie to. Usunęło się.
Jakiś lekki make-up na lato?
W sumie tak. I teraz tak, to?
Może ten?
Nie. Ale ja kombinuję jak koń pod górę. Nie, usuwam.
Ja też tak czasami stanę w jednym miejscu i bez sensu już tam klikam niepotrzebnie. Wiesz, o co chodzi? Że już ta koncepcja się miesza i wszystko, no naprawdę.
No bo ja szukam. Szukam tego czegoś najlepszego, ale nie znalazłam niestety, widzowie. Więc może zajęłabym się włosami, bo już jest... O nie, o nie. Dobra, wiecie co? A może to sobie włosy wezmę do kompletu? O nie, te są superanckie. Dobra, okej, tak jest. Make-up! 30 sekund, a ja nie mam góry.
O nie, a ja nie mam żadnego znowu dodatku.
Cudownie. Pięknie, bardzo. O, dobra, tak. 18, 18, 18 sekund. Szybko, szybko, szybko. Szybko! Na górę! Przecież ja nie mam żadnej bluzki na górze! Nie! Szybko, weź coś, Belka! Belka! Wybierz coś pasującego! Oh my god. Dobra jest!
Co ja tu ponakładałam na ten łeb?
A, jest, dobra, jeszcze zdążyłam traila sobie wziąć.
A ja kliknęłam przypadkowo na coś na koniec i to chyba nałożyłam.
O ja. <laughs> Może będzie pasowało.
No nie, bo to były właśnie, tym razem miało być bez skrzydeł, bo sobie na głowę nałożyłam takie <laughs> skrzydło, czapkę. No nie. No ale no ciekawe, ciekawe.
Muszę to zobaczyć.
No.
Ja nie mogę. Zobaczymy zaraz, o czym tu Chica mówi. To nie jesteś ty.
To nie ja. Ktoś wziął taką fryzurę słodką jak ja.
Ładnie to wygląda. Bardzo ładnie.
Ja bym chciała takie czarno-różowe mieć, ale nie dało się zmienić.
No nie, ojejku.
O, idziesz.
Ja nie mam żadnych dodatków. Nic na głowie, ani nic. Niestety, nie zdążyłam, no.
Ale ładnie wyglądasz jeszcze ta poświata.
Tak.
Ale masz ładny ten drugi kolor włosów. One były takie gotowe, czy je sobie zrobiłaś?
Co nie? Tak. Gotowe.
To ja nie wiem, jak ja patrzę.
Fajne, fajne one były, no.
Bardzo ładne.
<laughs> O, ja cię!
Ale fajna letnia tutaj przygoda.
Ale fajnie.
<laughs> Jakie uda.
Ale super ten.
Wyglądają jak doczepione.
No, kapelusz superancki.
Tak. No.
Poziomka, czy co to było? Matyczny. Dobra, idzie to ty pewnie!
Co? Tak to jajco na tej głowie się zadziało.
Nie? Ej, fajnie, ale ja cię po tej sylwetce poznałam, bo nie wiedziałam, że to ty idziesz i ci nie dałam punktów.
<laughs> Tak. No trudno.
<laughs> Zapomniałam, nie zdążyłam.
Ale nie, tam taki miszmasz, żebym sobie też nie dała punktu.
Co tu jest grane? Dobra, dam 3. Nie wiem, o co chodzi. Ja nic nie widzę.
<laughs> No bez kitu, jakie podpisy.
Piszę. Kamila idzie. Kamila się Frozen ubrała. Ojejku, jakie ma usta. <laughs>
Ole no, bez kitu.
Nie wiem, jak zagłosować.
Namrozi.
Ej, i nie zagłosowałam w ogóle.
<laughs> Zniknęło.
O ja nieźle, no. Dobra, idzie następna. Też letni strój, tak mi się wydaje. Zobaczcie, torebeczka z Bella Style. Jakie fajne uszy.
Ładne te włoski, naprawdę.
Bella Kitty! O. Następna osoba. Chłopak jakiś. Czemu on tyłem idzie? <laughs> Ja nie mogę.
Nie wiem, co tu się dzieje dzisiaj, naprawdę. To jest jakaś magia w tym Robloxie.
Super. Tu nie wiem. Może jest dokończone, bo nie każdy musi mieć włosy.
No tak, uśmiechnięta, letnia fryzura.
No, strój ładny.
Właśnie. <laughs>
Też na niego patrzyłam, ale tam zrobiłam coś innego. Dostała czwóreczkę. No i idziemy na podium. I jak to będzie wyglądało? Chica!
No nie!
No mega! Ty rzadko się ubierasz na takie kolory, ale te skrzydła są superanckie.
<laughs> Lol. Może być. Fajne są takie inne bez kitu, ale no nie pasują trochę, ale no cóż. No fajnie, dziękuję. Jeden punkt tylko nas udzielił.
Mhm. Widzowie, w ogóle ja im nie napisałam, że tak robimy, a oni już wiedzieli. <laughs> Chyba są...
Bez kitu już wiadomo, tak nam weszło fajnie, nie?
Co nie?
To odwracanie tych odcinków kategorii.
No. Chyba są na bieżąco z tematem i ogólnie wiedzą, że tak robimy. No dobra, to my czekamy teraz na kolejną rundkę i na następny temat. Lecimy z nowym tematem. No i jest coś takiego, że chyba właśnie jakby, wydaje mi się, zrzucony z łóżka, wstał dopiero z łóżka i tak dalej. Czyli zaspaniec, nie?
Tak, zaspaniec.
A my musimy być fresh, chica.
Wiesz.
Fresh?
No, nie możesz być zaspana. Czyli nie mogą...
A bo robimy odwrotnie?
No tak!
No dobra, zapomniałam.
<laughs> Czyli musimy być takie piękne, wiesz.
Wysztyftowane.
No włosy nie mogą być rozczochrane. Te włosy są dziwne, to się tak dziwnie układa.
Nie, no to jak ja się ubrałam? Zabierać mnie to.
No ja już widzę, że jedna dziewczyna będzie po mnie małpowała.
Tak, chodzi za tobą?
Spoko, tak jest, chodzi, chodzi. No uciekam jej. <laughs> Uciekam, wybrałam włosy i teraz sobie maluję. O, takich włosów nikt nie będzie miał. Dobra, teraz tak. Lecę może od razu na dodatki. Załącz się, dobra. No i co teraz zrobić? Jesteśmy takie ready w ogóle. O, torebeczkę sobie wezmę taką, chociaż pewnie ją zaraz zmienię. Idę na VIP-a.
No vipa, no.
Tam. O, takie włosy są fajne.
Fresh.
Dobra, zaraz muszę je pokolorować. Ale ładne sukienusie tu są. Ale superanckie rzeczy. <gasps> Wow, to musi być moje. Te piękna. O, make-up z VIP-a sobie wezmę. O taki? Może taki? Albo tak?
Jakieś mało kreatywne dzisiaj te moje stroje. Ja nie wiem, nie mogę...
To musisz się poprawić.
No właśnie nie mogę takiego, wiesz, znaleźć takiego, co mi się tak spodoba, że patrzysz na to i od razu masz wizję tego, co chcesz, nie?
Mhm. No, wiem o co chodzi. Ale jakbym miała cię pocieszyć, no to mój jest kreatywny. <laughs>
<laughs> No to dobrze, dobrze.
O, ja nie mogę. Dobra, nie wiem, czy skrzydła będę brała, ale ja jestem już na dodatkach. Oh my god. Jakie super. Dobra, wzięłam sobie to. No i szukam i sobie na spokojnie tutaj biegam, bo mam bardzo dużo czasu. O, serio?
No nie gadaj.
Mogę być diabłem? Takim słodziutkim. Oczywiście. I patrzę sobie.
Mi tutaj ktoś zasłania, odsuń się.
Szukam jakiejś korony może, czy coś. A co tutaj się dzieje? O, jakie fajne tu rzeczy są dodatkowe. A może... Trochę krzywo. Te okulary nie pasują w ogóle, nie działają w sensie w tym Fashion Famous. Mogliby to naprawić, ale no dobra. Dobra. Na głowę nic nie mogę ubrać, bo mam taką fryzurę, która musi być widoczna. Jakby co. Okej.
A torebkę mogę wziąć bez robuxów?
Myślę, że tak.
Gdzie te torebki?
A może jednak skrzydła sobie wziąć? Dobra.
Weź sobie skrzydła, ja nie mam dzisiaj skrzydeł.
Mam jedne. O, <gasps> tu są diabelskie.
Ale piękne. Ej, a może te? Ej, dobra, bo muszę usunąć. Dan. No, zgapiają ode mnie skrzydła, no, ale dobra.
No, a ja nie zdążyłam tej torebki chwycić, bo nie wiem, czy bym mogła, chyba tam coś bym jednak musiała zrobić.
Jest. Jest chyba coś takiego, że można jeden dodatek, a potem robuxy, ale no nie wiem, bo ja wzięłam więcej.
Czaję. Może tak być.
Ja mam skrzydła, mam torebkę i mam jeszcze coś.
Skrzydła chyba nie są jako dodatek, można je sobie chyba ubierać, bo ja tam czasami to 3 naraz mi się założyły.
Okej. No właśnie w sumie.
<laughs>
<laughs> Okej. No, tutaj nie da się zagłosować za bardzo. Nie wiem. Nie wiem, jaki głos oddać, więc może nie oddaję. Znowu ja tak szybko?
O, idziesz.
No pokażcie mnie!
O, jaka ładna jesteś.
Halo? To jestem ja.
O Boże, jaka śliczna.
To są moje kolory.
Przepiękne to jest.
Twiddle.
Przepiękne.
A jestem diabełkiem, bo z tyłu miałam ogon. Diabelski, różowy. Ehehe.
Ale wszystko jak pod kolor miałaś, jakbyś sobie mogła wszystko przefarbowywać normalnie.
No! Ale fajne okulary.
Ja też takie mam.
Ale super. Tak? O co ty?
No, fazowe, no.
One się fajnie układają, bo w sumie ja przed chwilką miałam okulary i źle one leżały. Nie na oczach w ogóle.
No.
Idź. O, jak fajnie! No!
Fajne te oksy, nie?
Mega, ale jakie włosy!
<laughs> No, brakuje mi tego, żeby można było wymieszać z czarnymi, wiesz, bo wszystkie są mieszane z blond, bez urazy.
Okej, okej.
<laughs> Ale wiesz, o co chodzi.
<laughs> No wiem, wiem. Idzie chłopak, nie wiem, czy to widz, czy nie, ale dam mu piąteczkę, a co tam? Lecimy dalej z kolejną osobą. Coś często mamy wybiegi na zamku nocą. W ogóle.
Tak, rzeczywiście.
Ty różowy i prawie czarny.
O, proszę. Różowo-czarne. No.
Ty, to jest chyba brąz czy czarny? Nie wiem. Ej.
Nie, ja mam taką, tak mi ekran podpowiada, jakby czarne to było, ale to ciężko.
No właśnie. Czyli jednak masz takie włosy.
Czyli da się.
Da się.
<laughs> Wszystko się da.
<laughs> O ja. A jak fajnie.
Fajnie, takie ma jeszcze te gwiazdki, wygląda jak kamieniara.
O, <laughs> tak, z takim leśnym kimś mi się ona skojarzyła przez ten zielony.
<laughs> No, tak, tak.
Natura i te sprawy.
No, natura, kamienie szlachetne, czerpanie energii ze słońca.
A, kamienie szlachetne.
Takie. No.
A, to ja nie skumałam.
<laughs>
<laughs>
Kamieniara.
Blondynka. <laughs>
Nie, że przerzuca kamienie na budowie. <laughs>
Bardziej myślałam, że nie wiem w sumie, co ja myślałam, ale no. O, proszę, pączek. A dlaczego masz taką minę? Ja daję 4.
Bo chyba dopiero wstał.
A no tak, okej, dobra.
<laughs>
No, ja sobie myślałam ostatnio o tych kamieniach. Może bym sobie jakieś kamienie sprawiła. W sumie.
Ja mam kamień jeden księżycowy.
Tak? I wierzysz w to ogólnie?
Oprawiłam go sobie w pierścionek.
A.
Ogólnie to tak mam pół na pół, bo niby nie wierzę, ale właśnie wierzę <laughs> i dlatego go sobie zrobiłam. Nie to, że sugeruję się tylko kamieniami w życiu, ale kamień księżycowy.
Okej. Mhm.
O!
Uuu.
Udało się.
Brawo! Tada!
Dziękuję, dziękuję. Czemu ja nie tańczę?
<laughs> No nie wiem, bo możesz, ale czemu nie tańczysz, to nie wiem w sumie.
Kamień księżycowy. No właśnie.
No dobra, ej, 3 punkty różnicy między nami. To całkiem sporo, powiedziałabym, więc...
A między tobą a następną osobą 7. <laughs> No.
Ulala, to nieźle. Dobra, to była chyba nasza druga rundka, prawda? Bo mi się już <laughs> miesza to wszystko.
Tak. <laughs> Mieszają się dzisiaj rundki.
Tak jest, ale jeśli wam się podobało, to zostawiajcie łapy do góry, subujcie kanał, napiszcie, który strój wam się najbardziej podobał w dzisiejszym całym odcinku, a my się z wami żegnamy. Pa, pa!
Pa!